Witam Państwa serdecznie. Wrzesień to taki wyjątkowy czas na kampusie Uniwersytetu Śląskiego, ponieważ już od wielu lat gości tutaj wydarzenie Uniwersyteckie Miasteczko Naukowe. Ale dzisiaj wrócimy do korzeni, do początków, ponieważ 40 lat temu odbyła się pierwsza edycja Osobliwości Świata Fizyki. Moim i Państwa gościem jest dr Jerzy Jarosz, profesor Uniwersytetu Śląskiego, inicjator i pomysłodawca właśnie Osobliwości Świata Fizyki. Panie profesorze, proszę wyjaśnić, co to są te osobliwości świata fizyki.
No, to zaczęło się tak dawno, że właściwie mało kto to już pamięta. 40 lat temu to naprawdę było dawno, dawno temu. Przyznam szczerze, że nie potrafiłbym teraz powiedzieć, jakie były tematy tych pierwszych wykładów, które prowadziliśmy, ale oczywiście pamiętamy wszyscy doskonale, skąd się to wzięło. No, wzięło się z potrzeby, bo w tamtym czasie uniwersytet nie prowadził jeszcze tak szerokiej akcji na rzecz środowiska szkolnego. To uniwersytety były jakby nieco osobnymi instytucjami, a szkoły działały sobie osobno, więc była taka potrzeba, żeby no coś tym szkołom zaoferować, coś, czego w szkole nie można było zrobić i coś, z czego na pewno nauczyciele, a zwłaszcza uczniowie się ucieszą. I tym czymś były nasze możliwości, które mieliśmy w Instytucie Fizyki. Mam na myśli możliwości eksperymentu. No bo cóż jest bardziej interesującego niż oglądanie eksperymentów na żywo, jeszcze w dodatku w wykonaniu często kolegów z klasy, uczniów, których braliśmy, zatrudnialiśmy od razu, czy prosiliśmy o współpracę i prosiliśmy o udział w eksperymentach. To przyciągało. Także ta formuła natychmiast znalazła się tutaj dobrze w środowisku. No i od tego czasu w zasadzie nie została zmieniona. Są to wykłady, które bazują na tym, że pokazują eksperymenty na żywo. Oczywiście jest jakaś myśl w tym, to jest zrobione tematycznie, to nie jest tak, że jest to zbiór jakichś eksperymentów interesujących, ale nie powiązanych ze sobą. To ma także inną rolę spełniać te zajęcia, mianowicie rolę edukacyjną. Mają kształtować pewien taki ogólny pogląd, ogólne rozumienie tego, co się dzieje wokół. No i myślę, że to doskonale, doskonale funkcjonuje właśnie tak.
No właśnie przyciąga to wielu uczniów i nauczycieli. Proszę powiedzieć, ile osób gości na takich wykładach, warsztatach i tak naprawdę co przyciąga, bo właśnie te eksperymenty, ta możliwość na pewno jest czymś, czego szkoła nie może zapewnić.
No, szkoła może zapewnić wiele pokazów takich na żywo, ale pod warunkiem, że ma sprzęt i pod warunkiem, że nauczyciel ma na to czas i że ma też na to chęć. My mamy sprzęt i czas i chęć, <laughs> więc jakby bierzemy to na siebie. Ale prawda jest taka, że sukces tej takiej formuły no, nie polega wyłącznie na tym, że to jest coś, czego w szkole nie ma, czy że coś, czego w szkole, no, co w szkole trudno byłoby zrealizować. Tak naprawdę to my bazujemy na pewnych takich naszych mechanizmach wrodzonych, czy też ewolucyjnie wykształconych, które właśnie promują tego typu przekaz informacji. Mam na myśli to, że no, od zawsze obserwujemy rzeczywistość, prawda? My jesteśmy bardziej tak skonstruowani empirycznie niż racjonalnie. To znaczy najpierw obserwujemy i dokonujemy jakichś obserwacji, doświadczeń, coś z tego wynika, zachowujemy życie lub nie, uczymy się, co jest trujące, co jest nie. <laughs> Znaczy teraz to już wiemy, ale kiedyś na obserwacjach i wnioskach, które z tego wynikały, no budowane były społeczności, budowane były takie bezpieczne zachowania. No więc mamy taką wrodzoną skłonność do obserwowania rzeczywistości. Nie filmów, nie animacji, nie rysunków, nie zdjęć, ale tego, co dzieje się naprawdę na żywo. Czyli eksperyment w dydaktyce, potężne narzędzie, zwłaszcza dla fizyka, łatwo dostępne i no, aż proszące się o to, żeby go użyć. I nie wahamy się go używać.
Miałam okazję brać udział w takich właśnie wykładach i eksperymentach i to, co cieszy się takim największym chyba zainteresowaniem, to możliwość udziału uczniów właśnie w tych eksperymentach, że to nie jest tylko tak, że oni obserwują, ale oni sami biorą w tym udział i widać tą radość na ich twarzach.
No tak, no bo jest to okazja do takiego występu przed swoimi kolegami. Oczywiście nie wszyscy lubią występować publicznie, ale niektóre osoby to lubią, więc te osoby najczęściej zgłaszają się nam do eksperymentów. To też jest pewien taki ewolucyjny mechanizm, bo w społecznościach bardzo zawsze było interesujące, co ktoś potrafi, jakieś ciekawe informacje na temat kogoś, tak jak profesor Kaczmarzyk zwykł mówić, bazuje to na tak zwanej plotce, czyli takich informacjach niekoniecznie niosących bardzo jakąś głęboką treść, ale interesujących społeczności. Więc tutaj też klasa jest bardzo zainteresowana tym, jak kolega sobie z tym poradzi, a kolega sobie z tym poradzi lub nie. I to też jest później omawiane, komentowane i też jest elementem, który przyciąga, który pozwala utrzymać audytorium, uwagę w audytorium. Także nie tylko sam eksperyment i to, co się dzieje, który też musi mieć pewne cechy Odpowiednio oczywiście dobrane. To nie mogą być eksperymenty, które są nużące, które są za długie, które są nieciekawe albo które są takie niejednoznaczne, że nie wiadomo, co z nich wynika. Ale oprócz tego, że to musi być dobry eksperyment w tym sensie, no to jest jeszcze do tego ta wartość dodana, czyli udział kogoś ze społeczności, która z tego audytorium, które to obserwuje i które pozyskuje z tego jakieś informacje, no i krótko mówiąc, jakieś emocje również.
No tak, i widać, że zainteresowanie jest duże, ponieważ no, sale we wrześniu się przepełniają. Jak to jest z tym zainteresowaniem? Ponieważ pamiętam też takie lata, gdzie rzeczywiście no, w tysiącach można było policzyć udział uczniów właśnie w osobliwościach świata fizyki.
<clears throat> To w zasadzie wszystkie te lata są liczone w tysiącach i to wcale nie takich małych. Na samym początku to można by oczekiwać, że te liczby będą rosły, ale tak nie jest, bo rzeczywistość 40 lat temu naprawdę była całkiem inna. No i wówczas na sali mieliśmy na salach, bo to nie jest jeden wykład, to są oferowane, kiedyś były to oferowane 3 wykłady o różnej tematyce i każda grupa przechodziła z jednej sali do drugiej, do trzeciej, słuchając po kolei tych wykładów i obserwując eksperymenty. Ale wówczas na salach we wrześniu, bo trwa to z reguły prawie cały wrzesień, no mieliśmy 22 tysiące, 24 tysiące uczniów, ogromne liczby. No ale później rzeczywistość trochę się zmieniła, pojawiło się znacznie więcej tego typu ofert. No i w tej chwili są to liczby na poziomie 10 tysięcy, 8 tysięcy. Także nie narzekamy na brak zainteresowania. No przeciwnie, uważamy, że staliśmy się już pewnego rodzaju firmą. Uniwersytet Śląski zaistniał tutaj jako firma, która gwarantuje dobrą jakość, gwarantuje to, że to, co mówimy, ma sens, ma też jakiś taki sens pedagogiczny i dydaktyczny, no i że warto przyjechać. Nauczyciele o tym wiedzą, więc nie narzekamy na frekwencję.
A proszę powiedzieć, jakie tematy właśnie na przestrzeni tych 40 lat się pojawiały? Czy one się powtarzają?
Kiedyś taką stosowaliśmy zasadę, że nie powtarzamy żadnych tematów w ogóle, ale rzeczywistość i życie <laughs> skłoniło nas do tego, że czasami jednak pewne tematy są powtarzane, ale nie częściej niż taki cykl obecności w szkole. Czyli jeżeli średnia szkoła czy liceum trwało 3 lata, to nie częściej niż co 3 lata lub co 4 lata. Tematy mogą być powtarzane. No, mamy oczywiście już wtedy przygotowane też pewne eksperymenty, które czekają na taką okazję, na taką możliwość. No i wtedy łatwiej nam jest taki temat skonstruować mniejszym wysiłkiem, nakładem finansowym, więc jest to sensowne w każdym sensie. Ale uczniowie, którzy już opuścili szkołę, nie przyjeżdżają na ten sam temat, na taki sam wykład nigdy więcej.
I mogę też powiedzieć chyba, że te wykłady, nawet jeżeli temat jest taki sam, tematyka taka sama, to i tak jest inaczej zrealizowany. Nie koniecznie dlatego, że także wykładowcy się u nas zmieniają, bo ta grupa, która prowadzi te osobliwości świata fizyki, oczywiście w ciągu 40 lat <laughs> wymieniały się tutaj osoby, które to prowadzą, wykładowcy, ale trzon tej grupy no, ciągle pozostaje aktywny, więc pewien taki styl, czy pewna taka wartość, która jest przypisana do tej działalności, do tych wykładów, pozostaje stała. Myślę, że ta formuła chyba jest, nie chcę powiedzieć, że jest taka nie do zdarcia, ale sądzę, że właśnie to oparcie na tej potrzebie obserwacji żywego rzeczywistości prawdziwej, żywych eksperymentów, zjawisk, które się dzieją tu i teraz, no jest tą wartością tutaj najważniejszą w tym wszystkim.
No i właśnie z tej wartości trzeba było zrezygnować w czasach pandemii, ale osobliwości przetrwały. Jaki to był czas? Czy to był właśnie taki trudny, trudny czas i taka próba dla właśnie tego przystanku naukowego?
To prawda, myślę, że to no w ogóle pandemia była próbą pod wieloma względami dla nas wszystkich, trudną, ale ta formuła została w jakimś sensie zachowana, bo to nie wyglądało tak, że my nagraliśmy wykład i później tylko można go było sobie oglądać zdalnie, ale ten wykład był prowadzony na żywo, na sali. Cały czas mieliśmy kontakt z salą, na której byli wykładowcy, więc nawet jeżeli później był to film z wykładu, który był nagrany tam kilka dni wcześniej, to i tak po zakończeniu tego filmu wracaliśmy na żywo na tę salę, do tych eksperymentów, do tej scenografii, która na sali była zainstalowana i uczniowie mieli możliwość pytania, powtarzania eksperymentów, komentowania tego, więc w pewnym sensie nadal był to taki kontakt żywy. No i dzięki temu chyba ten czas udało się nam przetrwać no, całkiem, powiem, nieźle. Czyli nie narzekaliśmy na brak frekwencji. Nawet chyba ta frekwencja była duża, bo wtedy nie tylko jedna sala, jedna klasa, bo z kolei przyjazd też tutaj do Katowic na żywo całej grupy ze szkół, no w sumie naprawdę czasami z dużych odległości, bo o zasięgu takim terytorialnym jeszcze nic nie powiedzieliśmy, ale naprawdę jest duży. Jest to pewien wysiłek organizacyjny i jednak też pewien koszt dla szkoły, a udział zdalny dla szkoły, gdzie kilka klas równocześnie może oglądać to samo, co tutaj się dzieje, no też był pewnym z kolei, powiedzmy w cudzysłowie, ułatwieniem, które nas bardzo nie cieszyło, bo jednak to nie działo się już na żywo, tak w 100%, w czasie rzeczywistym owszem, ale nie było to face to face, więc to też dużo, dużo odejmuje. Ale to wszyscy wiemy, na czym polega różnica między takim a takim przekazem.
No tak, pan profesor też wspominał o tym, że są też szkoły, które wracają. No na pewno osobliwości świata fizyki właśnie cieszą się takim zainteresowaniem, że wiadomo, że ta szkoła znowu weźmie udział. Co mówią nauczyciele na temat właśnie takich wykładów, takich spotkań z uczniami?
No, ta formuła, tak jak powiedziałem, bardzo się sprawdziła, więc nauczyciele cieszą się z tego, że no nie tylko z tego, że uczniowie mogą eksperymenty obejrzeć, czy takie eksperymenty, które ilustrują treść lekcji, treść, no, są zawsze skomponowane tak, żeby jednak w jakiś sposób mieściły się w większości w podstawie programowej. Ale zawsze dokładamy trochę więcej, więc jest możliwość takiego też otwarcia dla tych uczniów, którzy no, chcieliby więcej, chcieliby czegoś jeszcze, oprócz tego, co jest w szkole. Więc nauczycielom to się podoba. Często też no, słyszymy uwagi na temat tego, że no, coś można byłoby tam jeszcze do tego dodać lub znaczy, że za dużo to nie, ale że można byłoby <laughs> jeszcze coś tam uwzględnić. Nie jesteśmy tego w stanie zrobić tak naprawdę, bo trzeba pamiętać o tym, że audytorium, to, które mamy na sali, też nie jest to tak ściśle wyselekcjonowane, bo mamy tutaj przecież no, różne klasy przede wszystkim. Mamy szkoły średnie. No, kiedyś mieliśmy też gimnazja i szkoły podstawowe. No, teraz mamy szkoły podstawowe i szkoły średnie, ale wykład ten sam, w tej samej scenerii, z tymi samymi eksperymentami dla początkowych klas szkoły podstawowej, co się tutaj u nas też zdarza, a dla końcowych klas, tych najstarszych klas licealnych, to są naprawdę bardzo odrębne, bardzo inne wykłady, ale inaczej skomponowane. Mimo że robimy te same eksperymenty, ale inaczej musimy o tym mówić. I to jest tutaj, powiem szczerze, to, co zawsze podziwiam u naszych wykładowców, że potrafią to zrobić, bo trzeba wyważyć pewne takie dwa ważne efekty, bo nie chodzi tutaj tylko o to, żeby coś zrozumieć, ale jest to ważny efekt. Zrozumiałem, widzę, jakie to jest fajne, jakie to jest piękne, rozumiem wreszcie, o co tutaj chodzi, ale drugi efekt jest taki, że musi to wzbudzić jakąś emocję. Ale nie tylko taką emocję, że coś gdzieś się wydarzy nagle niespodziewanie i zapamiętamy tylko emocję, tylko ta emocja ma utrwalić to zrozumienie czegoś. I to wyważenie tego czynnika budzącego emocje i tego czynnika przekazu informacji, wyjaśnienia czegoś i zrozumienia jest bardzo istotne. W różnych proporcjach w zależności od audytorium, nie tylko w zależności od wieku, bo w zależności od wieku trzeba mówić innym językiem, używamy innych języków, innych pojęć, nawet bardziej ogólnych, powiedzmy. To jednak też indywidualnie zależy od tego, co mamy na sali. Nasi wykładowcy doskonale czują salę, więc potrafimy, wydaje mi się, potrafimy naprawdę spełnić oczekiwania każdego audytorium i takiego bardziej nastawionego na, no nie chcę już powiedzieć na rozrywkę, ale w jakimś sensie to także jest rozrywka, Ale również takiego, które jest nastawione bardzo informacyjnie i oczekuje takiej rzetelnej, fizycznej, precyzyjnej informacji i wyjaśnienia, o co w tym wszystkim chodzi.
Od kilku lat osobliwości świata fizyki nie są już jedynym przystankiem. Tak się stało, że Uniwersyteckie Miasteczko Naukowe powstało. Osobliwości były takim pierwszym przystankiem. Proszę powiedzieć, kiedy to nastąpiło i skąd taki pomysł, żeby to wydarzenie poszerzyć o kolejne przystanki naukowe?
No, sukces osobliwości świata fizyki został oczywiście natychmiast zauważony w uniwersytecie i po chyba kilkunastu latach, to już naprawdę było tak dawno, że nie przypomnę sobie, kiedy to było dokładnie, ale dołączyli do nas biolodzy. Pojawiły się drugie zajęcia, więc mieliśmy wykłady z fizyki, czy powiedzmy z nauk ścisłych, czy związane z fizyką jakoś bardziej i wykłady związane bardziej z przyrodą. No i to trwało dość długo znowu i w końcu kolejne tematy, kolejne dyscypliny, kolejne jakby takie, no nie powiem, że wydziały uniwersyteckie, ale w jakimś sensie również związane z wydziałami, dołączały i powstało właśnie ten twór znakomity, który mamy teraz, Uniwersyteckie Miasteczko Naukowe, które no też co najmniej kilkanaście lat chyba już funkcjonuje i to całkiem dobrze. Przystanków mamy tutaj zawsze no, chyba 4, 5 różnie. To zależy od roku, ale zawsze są to zróżnicowane przystanki. I nie mówimy już tylko o naukach przyrodniczych, mówimy również o naukach humanistycznych, o naukach społecznych. Te przystanki są bardzo, bardzo zróżnicowane. Szkoły mogą wybierać, także teraz też z reguły nie przyjeżdżają już na zajęcia, powiedzmy, no, tylko związane z prehistorią, którą też mamy taki przystanek, bardzo znakomity zresztą, czy też tylko na zajęcia związane z biologią, czy z fizyką, ale wybierają sobie dwa z tych przystanków, bo więcej w ciągu jednego pobytu chyba się nie udaje nigdy zrealizować. No i korzystają z tego, co najbardziej, no może nie tylko nauczyciela, ale uczniów w danej szkole interesuje. Więc jest wybór, jest to oferta bardziej uniwersalna i dlatego też działa. I nie chcę już tego powiedzieć, chociaż chcę to powiedzieć <laughs> właściwie wyraźnie, że no teraz mamy przecież Katowice miasto nauki, Europejskie Miasto Nauki. Ono nie wzięło się znikąd. Nie powiem, że z Uniwersyteckiego Miasteczka Naukowego zamieniło się w miasto nauki, ale jest tutaj też, uważam, spory wkład naszego zespołu i tego, co robimy, bo uniwersytet jest, powiedzmy, wyraźnie postrzegany w lokalnej społeczności, w regionie, nie tylko dzięki swojej no, wielkości, dzięki nauce, dzięki działaniom naukowym, osiągnięciom naukowym, które prowadzi, ale również dzięki właśnie istnieniu w tej warstwie szkolnictwa średniego, szkolnictwa podstawowego również. Jesteśmy widzialni i jesteśmy, w związku z tym mamy chyba znacznie lepszy wpływ na kształtowanie postaw no, młodzieży, która zamienia się nam później w studentów i w doktorantów. Więc to działa.
A proszę powiedzieć, co w tym roku? Jakie tematy, osobliwości świata fizyki w tym roku będą przybliżały uczniom?
Tematyka tych wykładów jest bardzo zróżnicowana, bo mówimy tak ogólnie na przestrzeni tych 40 lat. Nie wiem, o czym jeszcze nie mówiliśmy. Chyba o bardzo wielu rzeczach. Nie powiem, że o wszystkim, bo tego się nie da, ale bardzo szeroko i bardzo, bardzo uniwersalnie traktowaliśmy różne tematy. Czasami jest to temat związany z pewnym działem fizyki ściśle, a czasami jest to temat związany z pojęciem jakimś, który jest później eksplorowany na różne sposoby. W tym roku będziemy mówili o równowadze. No, pojęcie równowagi jest, myślę, każdemu znane z życia potocznego, codziennego, ale no, potraktujemy to troszeczkę inaczej. Będziemy mogli zobaczyć, w jaki sposób buduje się konstrukcje, które są stabilne, w jaki sposób opierają się działaniu, no, nie chcę powiedzieć, że jakiejś destrukcji różnego rodzaju, ale mówmy może tylko o grawitacji. W jaki sposób grawitacja niekoniecznie od razu zwycięża, bo w końcu zwycięża, ale wcale nie od razu. W jaki sposób można zachować dynamiczną równowagę, o równowadze, dlaczego potrafimy chodzić, stać, no, w bardzo ogólny sposób. Jak można ciekawe układy, które zachowają równowagę, a wydawałoby się, że nie mają na to żadnej szansy, jak można takie układy konstruować. Więc będzie ćwiczone takie pojęcie. Oczywiście odwołamy się do budowli starożytnych. Na pewno będzie mowa o mostach rzymskich, na pewno będzie można zbudować taki most rzymski z elementów takich, jakich używano, <laughs> prawie takich. To oczywiście będzie to model mostu, ale będzie się dało po tym modelu przejść na drugą stronę rzeki. Także eksperymentów z udziałem audytorium uczniów nie zabraknie. To będzie jeden temat, czyli powiedzmy taka bardziej mechanika z działu, związana z działem z mechaniki i statyki. Drugim tematem będzie elektryczność w tym roku. Głównie elektrostatyka, ale nie tylko. Będzie można zobaczyć, w jaki sposób, znaczy czym w ogóle są ładunki elektryczne, jakie są, w jaki sposób można je magazynować, w jaki sposób można je przechowywać, w jaki sposób można je wprawiać w ruch, co wynika z tego, że potrafimy uzyskać energię dzięki elektryczności, że korzystamy z prądu elektrycznego, który jest w stanie nam no, wykonywać różnego rodzaju prace za pomocą oczywiście silników różnego rodzaju czy mechanizmów. Ale będzie też mowa o przyrodzie, o naturze, bo w naturze też nie brakuje nam bardzo spektakularnych doświadczeń z elektrycznością. Mam na myśli burze. Będziemy o tym mówili. Mamy akurat sezon burzowy, więc pokażemy wiele takich aspektów, które wiążą się z wyładowaniami atmosferycznymi. Będzie można się przekonać, na czym polega Napięcie krokowe na przykład, w jaki sposób powinniśmy się w związku z tym zachowywać w czasie burzy, żeby zwiększyć szansę na przeżycie <laughs> lub żeby po prostu tylko nie narażać się na zbyt duże niebezpieczeństwo, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Będziemy o tym nie tylko mówili, ale oczywiście będziemy to także pokazywali. Chyba tutaj powinienem też dodać, że te wykłady zawsze wykorzystujemy też do tego, żeby przestrzegać przed czymś. Jak mówimy o prądzie, to oczywiście przestrzegamy przed zbyt takim lekceważącym stosunkiem i traktowaniem różnego rodzaju urządzeń elektrycznych, zwłaszcza tych, które wykorzystują wysokie napięcia. Będziemy również o tym mówili, jak zachowywać się, a właściwie jak nie zachowywać się w różnych sytuacjach. Korzystamy tutaj także z tego aspektu takiego trochę wychowawczego, zawsze planując te wykłady.
No ale w tym roku 40. edycja, więc taki jubileusz, jak go uczcimy? Co jeszcze poza wykładami?
No naturalnie, 40. rocznica musi być bardzo duży tort. Nie 40-letni, ale taki, żeby wystarczyło dla wszystkich, więc na pewno będzie. Będziemy mieli specjalną taką inaugurację przed wykładami, na pierwszym dniu wykładów i na pewno nie zabraknie tutaj pewnych takich aspektów związanych znowu z fizyką i z przyrodą. Jeżeli pogoda będzie dobra, a na to liczymy, no będziemy mogli pokazać, czy też skorzystać z energii słońca, ale nie po to, żeby się ogrzać, czy poczuć promienie słońca na buzi tylko, ale także, żeby zobaczyć to, co się dzieje na słońcu. A wiadomo, że ostatnio dzieje się bardzo dużo. Myślę, że wielu z nas miało przyjemność obserwować zorze polarne w Polsce, w Beskidach, które były przepiękne i pewnie jeszcze mogą się wydarzyć. Ale także pokażemy, jaką ogromną energię słońce jest w stanie dostarczyć, znaczy dostarcza, tylko jest w stanie, robi to cały czas, która dociera do naszej planety, do każdego metra kwadratowego naszej planety. I jak można taki metr kwadratowy czy 2 metry kwadratowe wykorzystać do tego, żeby na przykład 5 kg ziemniaków w 40 minut ugotować na miękko, że tak powiem. Zobaczymy, jak można korzystać bezpośrednio z energii promieniowania słonecznego, promieni słonecznych za pomocą luster po prostu, korzystając z takich odpowiednio ukształtowanych luster, czyli z bardzo prostej optyki, o której myślę każdy już dobrze wie, co to jest ognisko, zwierciadła, soczewki i lustra wklęsłego, to jeżeli w tym ognisku umieścimy coś, co chcemy zagrzać, czy na przykład ugotować, to możemy usmażyć kotlety, możemy coś ugotować i taką kuchnię będziemy na pewno też prezentowali, jeżeli będą do tego warunki. Ale to, co planujemy, to również znowu udział szkół i udział uczniów w obchodach tego 40-lecia. Planujemy turniej taki, w którym wezmą udział przedstawiciele konkretnych szkół, te, które się zgłoszą.
ze wsparciem studentów z naszego uniwersytetu. I takie drużyny będą rywalizowały, mając do rozwiązania czy do pokonania różnego rodzaju wyzwania i zagadki. To wszystko będzie odbywało się właśnie w pierwszym dniu wykładów. Nie zabraknie także oczywiście jakiegoś spektaklu, który musi też ucieszyć nasze oczy. Będzie to spektakl, no, nazwijmy to light show, on się tak w zasadzie generalnie można go tak nazwać. Żonglowanie światłem, efekty związane właśnie z żonglerką światłem. Ale no nie zabraknie też oczywiście tutaj takiego ocieplenia trochę dostarczającego innych wrażeń, już nie wzrokowo, ale za pomocą uszu. Posłuchamy na pewno pięknych koncertów, bo gwarantuję, że będą piękne, które zostaną wykonane tutaj u nas właśnie również z tej okazji przez profesjonalnych muzyków.
Zapowiada się ciekawie i to wszystko już niebawem. Bardzo dziękuję za rozmowę i oczywiście wszystkich Państwa zapraszamy na Uniwersyteckie Miasteczko Naukowe, które już za kilka dni startuje na uniwersytecie, na kampusie Uniwersytetu Śląskiego. Zapisy trwają. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.